Siema, siema widzę. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, bo przyjrzymy się finałowi Ligi Narodów. Chciałem też nagrać taki odcinek z Ligi Mistrzów, no ale coś mi wypadło i niestety się nie udało. I od początku chciałbym powiedzieć, za... ogólnie jestem za Messi, wolę Messiego od Ronaldo, yy, chociaż Ronaldo naprawdę bardzo szanuję, bo jest to naprawdę ten drugi może po Messim, jeśli chodzi o osiągnięcia gracz. No ale szczerze jest to chyba najlepszy gracz, jeśli chodzi o pracę, bo naprawdę pracę, on doszedł do tego sukcesu pracą. Że bez pracy niczego człowiek nie osiągnie.
Yy, I on jest przykładem dosłownie dla każdego.
Jest to właśnie przykład Ronaldo, ale ogólnie kibicowałem, yy, komu kibicowałem? No szczerze przyznam się, wolałem w tym spotkaniu yy, Portugalię, ale sami zobaczycie dlaczego. No i co, możemy zaczynać. Yy, będę ogólnie komentował mecz, będę mówił, co się działo. I co, lecimy. Tutaj yy, Portugalia zaczęła. Zaczęło się od yy, właśnie wjazdu Portugalii w Hiszpanię. Yy, dużo osób mówiło, że niby tak Hiszpania dominowała w pierwszej połowie, ale w sumie to bardziej Portugalia miała więcej strzałów. Yy, tutaj strzelał bodajże João Neves. Yy, nie znam się za bardzo na Portugalczykach. No wiem, że to jest ten z y, Portugalii z P S G, pomocnik. Tutaj y, dużo faulów było. No, Lamine Yamal, gwiazdor, kurtka, Hiszpania. siedemnastolatek faulowany, z Pedrim coś tam gadał. I w końcu okazało się, że Yamal strzela, przepierniczył nad bramką. Y, trzeba było podlać, no cóż, może by wyszedł z tego gol. Teraz Nico Williams leciał. Y, znalazł gdzieś tam Pedriego, ale obok bramki strzał. Yy, widać tutaj mega dobre ustawienie yy, bramkarza Diogo Costę, yy, Portugalii bramkarza. Mega ładnie się ustawił tutaj, trzeba go za to pochwalić. Ogólnie mega ładnie się ustawiał podczas meczu. No i tutaj gol dla Hiszpanii. Trochę tutaj zobaczycie nieporozumienie João Nevesa właśnie. Yy, João Nevesa, no pomocnika P S G. Nie pamiętam jego imienia i nazwiska, więc będę po prostu mówił pomocnika P S G, bo za dużo go w sumie w meczu nie było widać. No tutaj mógł od razu wybiernić tą piłkę, ja szczerze bym tam zrobił. No a tak nie miał co zrobić Diogo Costa. I, i teraz znowu Portugalia. Tutaj no widać dominowali. W sensie no nie wiem, yy, czy tak bardzo dominowali. No bardziej bym powiedział, że w drugiej połowie dominowali. Tutaj po prostu starali się atakować. No i tutaj im to wyszło na dobre, gdyż Joe, ten... Ym, Gdyż lewy obrońca, czy tam prawy Portugalii, dostał piłkę od Francisco Conceição i umieścił ją w lewym, w prawym dolnym rogu bramki. No tutaj niestety pięknie się ustawił dla Williamsa. Niestety bramkarz Diego Costa i yy, pięknie wyszedł z swojej bramki. Tutaj koszony. Oczywiście nic nie ma. Za to właśnie tak bardziej, szczerze przyznam się, kibicowałem Portugalii tak bardziej, no bo było trochę widać, yy, trochę sędzia był, yy, może nie będę mówił, że był bardziej za Hiszpanią, ale dobra, nieważne. Lecimy dalej. Tutaj kilka niebezpiecznych akcji. No tutaj ewidentny faul nieodgwizdany oczywiście na Joao Nevesie. O tym, co mówiłem właśnie teraz. Hiszpania. Yy, tutaj no pięknie znalazł szczerze, yy, bramkarz Portugalii nie miał totalnie czego zrobić. Tutaj widzicie powtórkę. No obrońcy mogliby się lepiej. Wiadomo, to też nie jest takie łatwe na takiej obronie takiego klubu, yy, takiego narodu grać jak Portugalii, łatwo to nie jest. Tutaj kilka akcji. No i Cucurella. Cucurelli sobie powiemy później, widzowie. Yy, tutaj była akcja dla Hiszpanii. Ładnie ustawiony <coughs> bramkarz Diogo Costa. Yy, później znowu dla Hiszpanii akcja, ale niestety nie trafiona. Mogłaby to być naprawdę ładna akcja wyglądająca. Ale teraz Nuno Mendes, Ronaldo, który znalazł wręcz idealne miejsce. Yy, no sami zobaczcie, idealnie. Zobaczy przed sobą bramkarza. On ma czterdzieści lat, przypominam. On ma czterdzieści lat. Znalazł pięknie, zobaczył przed sobą bramkarza. Strzelił w lewo. Nie, nie zastanawiał się, po prostu strzelił w lewo. Tutaj Pedri miał niebezpieczną akcję. Yy, I później co? Kilka fauli. No tutaj ewidentny faul na żółtą albo nawet czerwoną kartę. Nawet już nie pamiętam, czy kto cokolwiek dostał wtedy lewy obrońca yy, Hiszpanii, czy tam środkowy. Oj, oj, tutaj też yy, zobaczcie na powtórce. No zobaczcie, tutaj był ewidentny yy, powinien być to ewidentny karny, ale nic nie było. Tutaj Nico Williams, no prawie tą piłeczkę wkręcił. Yy, teraz, yy, teraz, teraz strzał Portugalii. No ale tutaj faul na Nico Williamsie. Tutaj Yamal oddał chyba trzy, trzy strzały bodajże, które były wszystkie w bramkarza. No tutaj Cucurella pierwszy raz od dawna dotknął w piłkę w meczu, ale o nim powiemy później. Tutaj Isco i zobaczcie tą piękną, fenomenalną obronę bramkarza Portugalii. No świetnie się ustawił, pięknie na niskie nogi. Yy, tutaj, zobaczcie, tutaj trzeba ewidentnie pochwalić Veigę. Zobaczcie, co on odwalił. Nieważne, że to był spalony, nieważne. Zobaczcie, co on odwalił. On, wiedząc, że był spalony, w sensie nie wiem, czy wiedział, ale i te i tak yy, Mógł, mogłoby tego spalonego nie być. A, a Veiga, środkowy obrońca Juventusu, walczył do końca i za to należy się szacunek. Teraz niebezpieczna akcja, Leao faulowany. Żółta powinna być, nie pamiętam, czy była, chyba nie. Ostatnie minuty meczu, no i Bruno Fernandes mógł tutaj dośrodkować, w sensie podać bardziej za pole, no ale tutaj świetnie ustawiony Unai Simon. Nie było co dośrodkowywać, nie wiem, czemu to zrobił, ale dobra. Teraz dogrywka, lecimy z dogrywką. Zaczyna Portugalia. Nic ciekawego na początku, ale później lewoskrzydłowy, yy, nie, to był Nuno Mendes, przepraszam. Nuno Mendes dośrodkował. No i Portugalia oddała strzał. Teraz tutaj było widać wiele agresji ze strony Portugalii. Yy, tym razem ze strony Hiszpanii. No ewidentny faul. Nie ma nic do zastanawiania. Teraz, no zobaczcie to, Cucurella. No długo, dużo razy widziałem tego zawodnika podczas meczu. Niestety robił więcej złego niż dobrego. No i tutaj zobaczcie ten strzał. Pusta praktycznie bramka, mógł oddać strzał prosto w bramkę. A on se kurka ledwo co w piłkę trafił. Ach, ten Cucurella. Później jeszcze po, o nim porozmawiam. Ale teraz najbardziej kontrowersyjna akcja w całym meczu. Leci Nuno Mendes, faulowany z trzech stron. Tak, z trzech stron, nie przesłyszeliście się. Możecie zobaczyć na powtórce. Nic totalnie nie było. Nic. Dlatego właśnie wolałem kibicować w Portugalii w tym meczu. Widać było, że sędzia bardziej jest po stronie Hiszpanii. No, widać, że jest tej, po stronie tej drużyny, która więcej razy osiągała mistrzostwa. Czy to krajowe, czy to światowe. Yy, I teraz Nuno Mendes próbował, niestety się nie udało. sto czwarta minuta. Lamine Yamal oddaje kolejny strzał prosto w bramkarza. I jest druga połowa dogrywki. I co? Isco zaczyna. Dośrodkowanie do pola. No i niestety piłkarz, który wszedł k Portugalii, był za niski. Portugalii, przepraszam, Hiszpanii. Za niski, nie trafił do bramki. Tutaj chciała oddać strzał Portugalia. No, nie udał im się. Ale teraz karny. Tak, pierwszy karny. Prosto w bramkę. Widać pewność napastnika P S G. Teraz karny dla Hiszpanii. Prawy. No i może Costa nie wyczuł pierwszych dwóch karnych, ale później trzeba mu pochwalić, że pięknie się ustawiał. Teraz Vitinha zaczął kręcić bryloczkiem, bo tak się uradował, że trafił takiego pięknego karnego. Tutaj prawy dolny gol. I teraz się zacznie.
Gdyż teraz karnego odda Fernandes. Piękny karny, lewy dolny, bez zastanowienia. Po prostu z karnego na wyprowadzenie. I teraz Isco. Oj, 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 czy wy to widzieliście? Piłka przelatuje po ręcach Kost. Naprawdę mogłaby to być świetna parada. Ale no niestety piłka przelatuje. I teraz Nuno Mendes. No on to w jego stylu. Oczywiście nie mógł zawalić gdzieś w dół. Oczywiście wybrał sobie okienko, jak zawsze strzelił najlepszego karnego. No i co? Teraz Morata, który zwalił po całości. I co? Cieszą się Portugalczycy. Nawołują Ronaldo do cieszenia się. I teraz gol, gol, gol. Hiszpania wylatuje i Portugalia zwycięża. Radość widać. I teraz chciałbym się przyjrzeć zawodnikom. Yy, no ewidentnie na pochwałę za ten zasługują głównie ze strony portugalskiej Nuno Mendes, Diogo Costa, który ratował tą Portugalię w tym meczu niezwyciężoną liczbą obron i parad. Yy, Leao, który też kreował dużo akcji. Widać, yy, obrona, obrona Hiszpanii musiała działać naprawdę mocno, by jego zatrzymać. Co? Jeszcze dałbym tutaj Ronaldo. Może się zdziwicie, bo Ronaldo, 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 ten według mojej opinii gorszy od Messiego, dziadek, dla niektórych przereklamowany, gorszy od Messiego, bez mistrzostwa świata. I tak, ten Ronaldo, który mógł być dziadkiem Lamina Yamala, grał szczerze pięć razy lepiej niż Lamine Yamal w tym meczu i pokażę wam powody. Po pierwsze, tworzył wiele niebezpiecznych akcji dla Portugalii. Nie oddawał tylko strzałów z daleka, tak jak Lamine Yamal. I naprawdę umiał się przedzierać przez obronę Hiszpanii w porównaniu do Lamina Yamala, który, którego po prostu Nuno Mendes przerażał w tym meczu. Był totalnie jego pogromcą. I co? Ronaldo w porównaniu do Lamina Yamala oddał celny strzał na bramkę, który skończył się golem. Tak, pięknie tutaj, jak już mówiłem, chwaliłem Ronaldo za ten strzał. Naprawdę był to piękny strzał. Yy, naprawdę, nie wiem, ja bym szczerze tego na pewno nie strzelił na jego miejscu, no ale widać, jest to doświadczony, yy, stary zawodnik. Widać u niego to doświadczenie, widać, że długo już gra w piłkę. Ale dobra, skończmy już z tym Cristiano Ronaldo.
I według mnie jeszcze pochwaliłbym, może nie dałbym go do najlepszych zawodników meczu, ale Francisco Conceição mega, ale to bardzo y, niedoceniany w tym meczu. Od razu został zdjęty po pierwszej połowie, zresztą nawet przed. Ale nie zapominajmy, to przez niego przecież Portugalia strzeliła pierwszego gola w tym meczu. I to nie było byle co, bo było to naprawdę orzeźwienie dla drużyny Portugalii. Potem w sumie zaczęli tak naprawdę grać. Tworzyli naprawdę świetne akcje, które umieli wykorzystywać. No ale jest też ta druga strona medalu, czyli Espanyol, w którym szczerze było tylko kilku dobrych zawodników, takich jak Pedri oraz Unai Simon, który naprawdę może wpuścił te dwa gole, ale szczerze mega dobrze grał. Trzeba go za to pochwalić również. No ale co, teraz rozczarowania tego meczu. No ewidentnie <laughs> pierwszy zawodnik Cucurella. No, co on odwalał w tym meczu, to ja nie mam pytań. Pchał się jak jakiś palant w napastników Portugalii. Naprawdę nie wiem, co on odwalał na tym meczu. Pchał się, faulował wszystko, co dusza jego zapragnęła. No, oddał jeden strzał. No, sami widzieliście już ten strzał. Widzieliście pewnie też jego reakcję na to, jak dotknął piłki. Yy, <laughs> tak, dotknął piłki z rożnego. Dotknął piłki, no z rożnego, to nie był chyba rożny, tylko dośrodkowanie akurat. Wybił piłkę na rożnego. Bardzo się z tego powodu, nie wiem czemu, cieszył. No ale ok. A i raz jeszcze dostał piłką w głowę. Miał pretensje oczywiście do przeciwnika, że takową piłką dostał tą głowę. Nie wiem, miał jakiś też problem do sędziego, że nie zareagował za, na to, że biedny Cucurella dostał w łeb yy, kurka wodna piłką. No ewidentny faul, czerwona kartka jeszcze by się należała do przeciwnika. Drugim takim lekkim rozczarowaniem, nie będę jakoś mocno przy, ten obrażał, ale szczerze dla mnie był Lamine Yamal. Tak, szanuję tego piłkarza, no ale szczerze, co on próbował w tym meczu? Oddał chyba cztery strzały, jeden był nad bramką, a trzy prosto w bramkarza Portugalii. No dobra, kreował coś w tej pierwszej połowie, no ale co, no jednak sam nie wykreuje tej go gola, albo kilku goli, no ale Nuno Mendes to był totalny jego pogromca. Lamine Yamal dużo razy z nim próbował, zamiast grać do tyłu, zamiast grać z zespołem, on próbował lecieć sam do przodu przez Nuno Mendesa, przez którego, jak wiemy, nie przedarł się w końcu. No i szczerze, miał to być najlepszy zawodnik na boisku, a miał, a już Ronaldo, który mógłby być jego dziadkiem, miał lepszą ocenę, więc... I to nie jest, że jest ocena, bo ocena, bo ludzie lubią Ronaldo. Naprawdę był o wiele lepszy Ronaldo na boisku. Widzę, tak, pamiętajcie, to wszystko to jest moja opinia.
Bardzo dziękuję za oglądanie. No i siema. A, jeszcze jedno. Dla mnie Portugalia zasłużyła w stu procentach na ten puchar. Elo.